Lancer w wersji Sportback bardzo efektownie wygląda z przodu. Maska i grill mają kojarzyć się z nosem rekina. Wzorowane też były na kształtach znanych z samolotów myśliwskich. Lancer bardzo podobny jest do sportowej odmiany Evo dziesięć. Wznosząca się linia boczna, ostro ścięty tył i spoiler dachowy dodatkowo wzmacniają dynamiczny wizerunek tego samochodu. Trochę rozczarowują natomiast przyspieszenie i wyposażenie.
Trochę czuję się zły na Mitsubishi, bo koncern mnie nieco oszukał. Zanim wsiadłem do tego samochodu, obiecywałem sobie bardzo, bardzo wiele. Dostałem? Dostałem dużo, ale nie tak dużo, jak myślałem, że dostanę. To trochę tak jak z piątkowym uczniem, który nagle dostaje z bardzo łatwego sprawdzianu cztery minus. Niby dobrze, ale niedosyt pozostaje.
Auto podczas rozpędzania sprawia wrażenie ociężałego, rozbawia w nim także atrapa halogenów i denerwuje nieestetyczny wydech. Także ustawienia fotela kierowcy nie są satysfakcjonujące. Siedzi się wysoko, a kierownica ustawiana jest tylko w jednej płaszczyźnie. Układ jezdny Sportbacka jest taki sam jak w sedanie. Pracują w nim kolumny MacPhersona z przodu i zawieszenie wielowahaczowe z tyłu. Auto prowadzi się przyzwoicie i na nic ekscytującego liczyć nie można. Mimo stu czterdziestu trzech koni mechanicznych zamkniętych pod maską, wydaje się brakować mocy. Wnętrze jest do bólu japońskie i trudno tutaj określić, czy jest to wada, czy zaleta. Prosto, schludnie, mechanicznie i plastikowo. Podobać się może sposób, w jakim składa się tylna, dzielona kanapa. Łatwo uzyskujemy przestrzeń, której nie powstydziłoby się nawet auto typu kombi. I być może właśnie tutaj tkwi klucz do zdefiniowania akurat tej wersji Lancera. Na próżno szukać w nim rajdowca. Ten samochód to solidnie zrobiony, rodzinny hatchback, który dobrze udaje sportowe auto. Ceny za model z silnikiem benzynowym jeden osiem zaczynające się od sześćdziesięciu tysięcy złotych to też spory atut.